Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy film mega ważny. Jeżeli czujesz, że troszeczkę za mało masz siły wewnątrz siebie, ten film troszeczkę Ci nakreśli, za co się wziąć, nad czym może warto popracować i co zmienić, żeby było Ci łatwiej, żebyś czuł, czuła, że masz taki, taką siłę wewnątrz siebie, taką ukrytą moc, która pomoże Ci i wesprze Cię, kiedy będziesz tego potrzebować. Zacznę ten film od mm, powiedzenia o tym, jak na przykład dla mnie to wszystko wyglądało i kto dla mnie, jakie cytaty, czyje cytaty były dla mnie takimi ważnymi wskazówkami na to, na co zwrócić uwagę i, i jak zmienić swoje myślenie. Dla mnie bardzo ważną na początku osobą, która mega zmieniła moje podejście do samego siebie i do tego, jak myślę i do tego, jak moje życie przebiega, był Sadhguru. Sadhguru jest to guru, jak to <laughs> wskazuje na to nazwa. I on w bardzo prosty sposób jakby wytłumacza taką ludzką naturę i jakby bardzo uniwersalnie mówi o tym, jak zmienić myślenie i jak być po prostu szczęśliwszym, jak, jak sprawić, żeby to nasze życie płynęło takim bezpiecznym dla nas ciągiem, żebyśmy ciągle nie czuli, że musimy wszystko kontrolować, bo jak przestaniemy kontrolować, to wszystko się rozsypie. Żebyśmy czuli, że to życie jest dla nas, że jesteśmy właśnie kreatorami swojego życia, a nie jego ofiarami i tylko próbujemy przetrwać i jakoś sobie poradzić, bo tyle się w naszym życiu stało, że po prostu nie dajemy rady inaczej i próbujemy się czegoś przyczepić i jak to tracimy, to po prostu jest koniec świata. To jak do tego wszystkiego podejść? I dla mnie takim ważnym cytatem Sadhguru było, że jesteśmy niesamowitymi stworzeniami i mamy niesamowite zdolności. I dwoma najważniejszymi zdolnościami, jakie mamy, jest niesamowite poczucie, możliwość do tego, by wyobrażać sobie, tak, swoją przyszłość, swoje gole, swoje, swoje nowe życie, jeżeli potrzebujemy. Możemy wszystko zmienić z dnia na dzień, tak? Zrezygnować z tego, co do tej pory nam się nie podoba. Więc mamy niesamowite, niesamowitą zdolność wyobraźni, ale również mamy też po drugiej stronie fajną możliwość pamiętania, tak? Mamy pamięć i możemy wspominać nasze wspaniałe jakieś chwile w życiu, jak również i te negatywne. I teraz co się dzieje? Te dwie zdolności powodują, że jeżeli nie wiemy, jak z nich korzystać, czyli jeżeli ta nasza maszyna, którą jesteśmy, jakby właśnie działa na autopilocie i wszystko dzieje się samo, my, my żyjemy bez kontroli nad tym wszystkim, to yy, dzieją się dwie rzeczy. Albo ze względu na tą pamięć, którą mamy, zapadamy w depresję, bo ciągle rozpamiętujemy wszystko, co się stało i skupiamy się na tych negatywnych rzeczach. A z drugiej strony, jeżeli wyobrażamy sobie za dużo, to za dużo gdybami i żyjemy w przyszłości, tak? Czyli depresja to jest życie w przeszłości i ciągłe, ciągłe próbowanie dopasowania się yy, i też, jak to powiedział Jim Carrey, yy, który też chorował na depresję, yy, powiedział, że po prostu w depresji twoje ciało mówi do ciebie, sorry, ale ja już nie chcę grać tego, tego bohatera, którego ty stworzyłeś, tak? Czyli kogoś, kto był jakby stworzony ze względu na to, co społeczeństwo albo najbliżsi, albo rodzina powoduje, że tworzysz, yy, czyli spełnianie wszystkich oczekiwań innych, yy, spełnianie tego, co myślisz, że wszyscy od ciebie oczekują i, i robienie tego być może, co wydaje się najbezpieczniejsze w tym momencie, tak? Wykonywanie zawodu, który jest najbezpieczniejsze, tak? Czyli to wszystko yy, prowadzi do depresji, yy, a zbyt, zbyt bycie w strachu i ciągłe, ciągłe yy, myślenie o tym, jak mogłoby być, gdybyśmy się nie bali i jakby tkwinie, tkwi, tkwicie <laughs> w tej sytuacji, że chcemy coś zmienić, ale boimy się za bardzo i czujemy się za słabi, żeby coś zmienić, to to jest właśnie po angielsku anxiety, a po polsku nie ma takiego słowa, ale to jest to roz, rozgdybywanie tej, tej, tej przyszłości, tak, że, że ciągle próbujemy też coś kontrolować, próbujemy tak, jutro zrobię to, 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 jeżeli tego, jeżeli chociaż jeden punkt z tej listy ominę, to, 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 to jest dzień stracony, albo że wszystko ma się wydarzyć tak, tak, tak i tak, a jak cośkolwiek idzie po drodze inaczej, to, to już jest no, bez sensu i w ogóle i załamujemy się, i, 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 ale nie umiemy inaczej i na nowo próbujemy to wszystko kontrolować. To ten film jest mniej więcej po to, żeby Ci na, zarysować, co możesz zmienić, jeżeli um, odnajdujesz się w jednej albo w drugiej wersji tego, co powiedziałam, albo być może w dwóch na raz, tak? Bo to nie jest tak powiedziane. Co się dzieje? Jeżeli właśnie odnajdujesz się w tych wersjach, to znaczy, że albo żyjesz za bardzo w przyszłości, czyli za dużo czasu spędzasz nad tym, żeby rozkminiać to, co się stanie i jak się stanie i próbujesz to kontrolować, albo żyjesz za bardzo w przeszłości i nie możesz sobie wybaczyć, nie możesz wybaczyć osobom, które, które być może coś ci zrobiły, albo sytuacjom, które się wydarzyły, że być może chciałeś coś zmienić, nie wiem, powiedzmy, że chciałeś iść na studia, ale na przykład zabrakło kasy i nie możesz sobie wybaczyć, bo gdybyś poszedł na te studia, to może byś był innym człowiekiem i ciągle w tym żyjesz na przykład, nie? Albo związek, który być może był jakiś i przez jakiś głupi błąd się, się um, rozpadł i nie możesz sobie wybaczyć, że ta osoba teraz na przykład jest z kimś innym i jest szczęśliwa, bo mogłaby być szczęśliwa z tobą, tak?
Takie, takie sytuacje sprawiają, że za bardzo chcemy, to wynika z naszej kontroli i z tego, że my i nasze ego myśli, że jest w stanie kontrolować to, co się dzieje naokoło nas. I próbuje uczucia, które mamy w środku, czyli te, te braki, które mamy, czyli to, co sprawia, że do końca nie czujemy się tacy yy, pełni w środku i yy, szczęśliwi po prostu, próbuje znaleźć na zewnątrz, tak? Czyli to, że jesteś, czujemy się samotni, utożsamiamy z tym, że jest to przez na przykład jakąś sytuację, która się wydarzyła w przeszłości, albo ym, nie wierzymy w siebie, że coś możemy osiągnąć, więc czujemy się niewystarczający, żeby osiągnąć swój sen, jakiś taki swój, sw- swoje marzenie yy, i ciągle tkwimy w tym strachu. I teraz tak, co możemy zmienić? Pierwsze, co możemy zmienić, to być tu i teraz. W każdej chwili, kiedy zaczynasz swój, nakręcać tą machinę yy, gdybania o przyszłości albo rozpamiętywania przeszłości, musisz yy, od razu wychodzić z tego, z tych, tych myśli, wychodzić z pociągu, wyciąg- wychodzić z tego, co dla Ciebie jest dobre i jakim ty, ty sposobem sobie operujesz, żeby ze swoich myśli wyjść yy, i żeby nie tkwić w tym. I pamiętaj, nic w przeszłości, co się wydarzyło, yy, nie jest do zmiany, tak? Wszystko, co się wydarzyło, miało się tak wydarzyć, ponieważ to, co się wydarzyło, miało Cię nauczyć i miało Cię zbudować taką osobą, jaką jesteś teraz. I nie ma na ten temat dyskusji. Jest tak, jak jest. I yy, ja wiem, że jest mnóstwo rzeczy, z którymi nie jedna osoba nie potrafi się pogodzić i z tym, że tak, dobra, a, a co mnie miało nauczyć to, że ta osoba tak mnie potraktowała i w ogóle. Uwierz, że tak, lepiej jest myśleć o Ziemi w ogóle, o naszej planecie i o tym, że my tu jesteśmy jako jednej wielkiej szkole i tak jak w przyrodzie, wszędzie musi być balans i jak się, jak się, na, jak się natrafi na osoby, które naprawdę osiągnęły sukces, są to osoby, które naprawdę z totalnego dna, naprawdę z totalnego dnia, dna, przepraszam, są w stanie naprawdę osiągnąć niesamowity sukces i niesamowitych osób, osoby poznać i pokazać, że naprawdę z totalnego dnia możemy się podnieść i możemy osiągnąć to, o czym tylko marzymy. I właśnie w przyrodzie jest balans i jeżeli jest ci pisane naprawdę, znaczy w sensie jest ci pisane, jeżeli możesz osiągnąć wielki sukces, jest tak, że być może Żeby być na równi z tym sukcesem i zdobywać odpowie- zdobyć odpowiednią wiedzę, od-, odpowiednie wydarzenia musiały cię u-, uszlifować jak diament i sprawić, że żebyś docenił to, co możesz osiągnąć, tak? Czyli całe cierpienie i wszystko, co się wydarzyło w twoim życiu, błędy, które popełniłeś, popełniłaś, nie są na darmo. Więc najlepsze, co możesz zrobić, to zaakceptować przeszłość i zaakceptować to, że jesteś tym, kim jesteś i na pewno znajdziesz mnóstwo rzeczy, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna, że je osiągnąłeś do tej pory i że jesteś naprawdę i na pewno jesteś dumny z tego, jaki jesteś teraz. Jestem, jestem pewna i na pewno widzisz mnóstwo pozytywnych cech w sobie. I właśnie to wszystko nie było na darmo. Więc zaakceptuj przeszłość, nie wracaj do niej, nie rozpamiętuj jej. Powiedz sobie, nawet jeżeli w to nie wierzysz, że sobie wybaczasz i wybaczasz osobom, które nie, nie, nie wybaczasz. Wiem, że to jest ciężkie słowo wybaczyć, jeżeli ktoś naprawdę cię skrzywdził, ale po prostu wybieram, że to już nie ma nade mną władzy. Jeżeli, jeżeli to są lepsze słowa, które możesz ubrać, to, co, co chcesz po prostu się tego pozbyć, widzisz, że ci to nie służy. Całe trzymanie tego, y, tego cierpienia, y, że, że, że ktoś nam coś zrobił, albo właśnie tego, że nie możemy sobie wybaczyć, to, to nam ciąży i to sprawia, że nasze, nasze ciało naprawdę to czuje i jeżeli cały czas do tego wracamy, tak jak powiedziałam, z tego się tworzą choroby, z tego, z tego nie możemy żyć w ciągłym niewybaczeniu i w ciągłym mm, bólu, tak? Może nie, nie w wybaczeniu. Wiem, że to jest ciężkie słowo dla bardzo wielu osób. Nie wyobrażają sobie, tak, żebyśmy, żeby mieli wybaczyć. Yy, więc po prostu ty to rzucasz siebie, tak? Wybierasz, żeby to cię już nie, nie kontrolowało. A jeżeli chodzi o przyszłość, to yy, musimy pomyśleć o kontroli, tak? Jeżeli masz taką potrzebę, że potrzebujesz kontrolować to, co się będzie działo w przyszłości. Jeżeli jesteś mężczyzną, jeżeli chodzi o tylko i wyłącznie o pracę i o tego typu rzeczy, to to jest okej, tak? Jesteś w swojej męskiej energii i, i ty jesteś, tak? Po to, żeby właśnie rozwiązywać problemy i żeby chcieć dążyć do, do swoich celów. Ale jeżeli jesteś kobietą i masz problem z kontrolą, to znaczy, że masz jakieś traumy w sobie, być może z dzieciństwa, być może trochę później, które sprawiają, że ty się nie czujesz bezpiecznie w swojej kobiecej energii, czyli nie, nie potrafisz trochę iść z flow i po prostu akceptować tego, co się dzieje dla ciebie. I masz potrzebę, żeby wszystko kontrolować i, i musisz, musisz mieć kontrolę, inaczej nie czujesz się bezpiecznie. My potrzebujemy jako kobiety, tak jak powiedziałam w, we wcześniejszych filmach o energii, że my potrzebujemy jako kobiety mieć taką, taką ochronę tej, tej kobiecej energii w postaci tej męskiej energii, tak? Czyli potrzebujemy mieć plan i żeby mieć rutynę, tak? Ale nie tak, że jeżeli coś idzie we, nie według planu, to my się, my siebie oskarżamy o to, albo w świat naokoło siebie, tak? Czyli Porzucamy te myślenie o przyszłości, tak? Robimy plan, ale jeżeli coś nie idzie z planem, to akceptujemy to i akceptujemy to, że może rzeczywistość będzie lepsza niż nawet sobie wyobrażamy. No bo właśnie, yy, ile razy miałeś, miałaś taką sytuację, że miałaś plan i rzeczy poszły kompletnie po in-, inaczej i, i w ogóle być może byłaś załamana, być może nie. E, I, ale wszystko wyszło nawet lepiej niż miało być, nie? Bo to tak jest, właśnie o to chodzi, że coś prowadzi tym naszym życiem, e, tak, takie źródło życia, wszechżycia prowadzi nas przez tą naszą drogę, e, i to wszystko ma sens. E, I my nie jesteśmy w stanie tego sensu zrozumieć dopiero jak jesteśmy już po wszystkim i patrzymy wszy-, na wszystko z jakby z większej odległości, jesteśmy w stanie to zauważyć. Więc, yy, zaakceptuj tą, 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 tą prawdę i żyj w niej, czyli że być może ja nie wiem wszystkiego, więc co możesz zrobić? Żyj tu i teraz, więc za każdym razem jak wchodzisz w ten, w te myśli o przeszłości albo przyszłości, jakkolwiek, wychodź stamtąd. Skup się od razu na tym, co jest teraz i tu. Jeżeli jest Ci ciężko na początku, mm, to być może wdzięczność za to, co masz, e, pomoże Ci być bardziej tu i teraz. Co ja robię, żeby być bardziej wdzięcznym i bardziej być tu i teraz? Ja kiedy wstaję, pierwsze co robię, to siadam na łóżku, e, kładę, jakby siedzę w takiej pozycji do medytacji, tak? Wszyscy wiemy, jak ona wygląda, bo dla mnie tak jest wygodniej, najwygodniej, ale to może być do-, dowolna pozycja, jaką, jaką tylko chcesz. I po prostu siedzisz i, e, wymieniasz, głęboko oddychasz, chociaż trzy razy. Tak głęboko i nie wypuszczasz przez usta, tylko przez nos. E, czujesz, wyprostowywujesz się, otwierasz serce, tak? Oddychasz głęboko, ile razy tylko możesz, ale jeżeli jest Ci ciężko, to może to być tylko trzy razy. I wybierasz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. To może być, e, dziękuję sobie, że, że wstaję o tej porze, o której wstaję. Dziękuję sobie za to, że, że mam rodzinę, że mam bliskich, za to, gdzie mieszkam, za to, gdzie, gdzie jestem, w jakim miejscu i że wierzę w to, że to, y, wszystko, jakie trudności mam, że mam je to czegoś nauczyć i, y, właśnie uszlifować mi jak diament. Y, dziękuję za to, że wstałam, za to, że żyję, za, za to, że mam szansę coś zmienić i że, y, nie jestem, ym, być może mm, niepełnosprawna w jakiś sposób, tak? Y, wiem, że jest dużo osób, które są niepełnosprawne, ale są też osoby, które są totalnie zdrowe i, i tak na przykład nie widzą światełka w tunelu, tak? Na przykład. Więc znajdź takie rzeczy i przynajmniej trzy z tych rzeczy wymień wtedy rano. Y, jeżeli jesteśmy od razu po przebudzeniu, jesteśmy na tych falach alfa, czyli nasze, nasz umysł jeszcze się nie rozpędził. Jeżeli w ten sposób zaczniemy dzień i najlepiej, żeby te następne rzeczy też były jakby bardzo nastawione, ta najbliższa godzina jest bardzo po wstaniu bardzo ważna i, i żeby skupić się na tym, by nie, nie popadać w social media w żadnego rodzaju, żeby zająć się sobą, skupić się na tym, co jest pozytywne w naszym życiu i po prostu, tak jak mówią, tak, jeżeli życie rzuca ci cytryny, to zrób nich, z nich lemoniadę, czyli skup się na tych rzeczach, które, które są pozytywne, a te rzeczy negatywne spróbuj na nie spojrzeć z innej perspektywy. Naprawdę spróbuj, a uwierz mi, że się opłaci. Dodatkowo przed snem e, fajnie, jeżeli wprowadzisz chociaż chwilę, żeby się oczyścić z wszystkiego, co się w danym dniu stało. Ja sobie, jak jak mówiłam wcześniej, wyobrażam, że się oczyszczam właśnie z wszystkiego, co jest, co jest negatywne. Wyobrażam sobie, że światło y, mnie jakby otacza y, i naprawdę ciało to czuje. Ciało to czuje, zrzuca z siebie ten ciężar dnia dzisiejszego. Też fajnie, jeżeli też podziękujesz za to, co się dzisiaj stało, tak, w dzisiejszym dniu i po prostu wymienisz te trzy, trzy pozytywne rzeczy, które się stały przed snem. Głęboko pooddychasz, jakby oczyścisz się i pójdziesz spać. Fajnie, jeżeli do, dodasz do tego jakąś rutynę, być może chociaż pięć minut jakiejś, jakiejś jogi, jakiegoś rozciągania, coś, żeby Cię nastawiło do spania. Rozciąganie się też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o zdrowie, o jakąkolwiek chorobę, jaką masz, bo jest, kurczę, ja teraz też nie pamiętam, ale jest jakby nasze ciało i to, jak ono sobie radzi z wszystkimi możliwościami chorób, w sensie jeżeli jesteśmy chorzy, to to, co, to, co powoduje naszą chorobę i to, co być może powoduje to, że nie, nie jesteśmy w stanie się wyleczyć, to jest to żywność, przede wszystkim brak aktywności fizycznej, ale chyba najważniejszym punktem jest, to się nazywa fasja, fa, fasja, fa, fa, facia, fa, facja, kurczę, nie pamiętam, po angielsku, możesz to wpisać w Google'a, jak jeżeli chcesz. Jest to jakby, nasze ciało jest po, jakby całe w takich, w takiej siatce, w siatce pokryte taką, taką jakby siatką, pod skórą od razu. I to jest taki nasz układ tego, że na przykład jeżeli powiedzmy masz jakiś, jakąś ranę, jakąś, jakieś zapalenie w ramieniu, to wszystkie te komórki, które być może mogą to wszystko naprawić, muszą się po tej, po tej, po tej naszej siatce przemieszczać. I jeżeli my nie rozciągamy się i nie, nie, nie dbamy o to ciało, to mamy takie, mamy trudności w tym, żeby się leczyć. Więc rozciąganie się jest bardzo ważne. Ja wiem, że nie każdy to lubi. Fajnie jest znaleźć chociaż po prostu zrobić podejścia, tak? I nie musi to być długo, nie musisz sobie postanawiać, żebyś to robiła, robił pół godziny dziennie, chociaż pięć, zacznij na spokojnie. Też sobie podziękuj za to, że, że to dla siebie robisz. Pamiętaj, żeby głęboko oddychać, a na pewno będzie lepiej. Um, Chyba to jest wszystko, co chciałam tak, tak na szybko powiedzieć e, i co mi pomogło. No, ten Sadhguru to dla mnie jest po prostu e, mega osoba i od chyba od tego, od jego krótkich filmów, które, które natrafiłam, na które natrafiłam, e, od tego się zaczęła moja droga, e, bo zdałam sobie sprawę, kurczę, jak o tym nie myślałam e, i że naprawdę człowiek jest niesamowitym stworzeniem e, i my naprawdę możemy bardzo dużo zrobić. Co jeszcze mogę Ci tylko powiedzieć, to chcę Ci powiedzieć, że strach, jaki czujesz, pamiętaj, że strach jest tylko i wyłącznie wynikiem tego, co do tej pory przeżyłeś, przeżyłaś. I wszystko, co będziesz chciała zrobić nowe, co będzie niewygodne, co, co ciało będzie myślało, że jest niewygodne, bo czegoś takiego nie doświadczyło, będzie się równało z taką wielką ścianą przed tobą, którą będziesz czuć i będziesz się bać przejść na drugą stronę. Ale w chwili, kiedy zdecydujesz, że idziesz, idziesz zobaczyć, tak, nic nie zaszkodzi spróbować, to w tej chwili, kiedy przechodzisz przez tą ścianę, ta ściana się totalnie rozpływa i widzisz, że to wcale nie było takie straszne i to wcale nie było złe i, i fajne, nawet jeżeli coś nie jest dla Ciebie, to to jest bardzo ważne doświadczenie, bo przynajmniej wiesz, czego nie chcesz. Więc pamiętaj, jeżeli chodzi o medytację, jeżeli nie potrafisz medytować, to ja do tej pory naprawdę nie potrafię medytować, jeżeli chodzi o takie ogólne jakby definicje medytacji, tak? Czyli że siedzisz i oddychasz. Ja zawsze sobie coś wyobrażam, ja zawsze yy, dziękuję. Czyli być może można moją medytację bardziej nazwać modlitwą, tak? Czyli takim rozmową po prostu z Bogiem. Sobie dużo rzeczy też wyobrażam. Wyobrażam sobie, że, że jestem zaopiekowana, że jestem bezpieczna i to naprawdę wpływa na na później na twoje, twoje relacje z, z ludźmi naokoło. Masz więcej siły na to, żeby postawić na swoim. E, wiesz, że, że nie musisz nikomu nic udowadniać, że, że masz prawo do tego, żeby mieć inne zdanie niż inni. E, ja wiem, że bardzo e, w Polsce jest ciężko, jeżeli jest się być może w takim gronie osób, rodziny, e, które ma, każdy ma swoje zdanie na temat tego, jak życie powinno wyglądać i, i co powinniśmy robić, a co nie. Jest bardzo ciężko um, postawić na swoim. Ale Ty nie musisz się dopasowywać do nikogo innego, nie wszyscy Cię muszą kochać i nawet powiem Ci, że im mniej osób wtrąca się w Twoje życie później, tym lepiej, bo możesz o nim decydować. Porzuć, porzuć chęć spełniania oczekiwań, bo wtedy jak naprawdę postarasz się to zrobić, stwierdzisz, że bez sensu Twoje życie wcześniej wyglądało i po co robić coś z perspektywy kogoś innego, kto co innego przeżył, ma inne zdolności, inne talenty, inne usposobienie. Po co żyć życiem kogoś, kto być może chce dla Ciebie dobrze, yy, ale to zawsze możesz powiedzieć, że z, z pełnym szacunkiem, yy, że to jest Twoje życie i Ty je przeżywasz tylko raz, tak? Więc yy, Decyduj się i pamiętaj, jest ważny tu i teraz. Jeżeli przy, przytłacza cię przyszłość i to, że Jezu, co ja zrobię wtedy i wtedy, a jak to i to, to się... nie wchodź w to. Ty nie jesteś w stanie kontrolować rzeczy, które ci się stają. Jedyne, co możesz kontrolować, to to, że tu i teraz decydujesz się, żeby być tu i teraz i zrobić wszystko, co możesz, na, żeby, żeby żyć w zgodzie z sobą, z tym, co chcesz osiągnąć w życiu i z tym, co, co ym, sprawia ci przyjemność, taką wewnętrzną. Jeżeli się na tym skupisz, obiecuję ci, że twoje życie się zmieni. Zmieni się na lepsze. I szukaj odpowiedzi, szukaj, ym, szukaj wytłumaczeń tego, co czujesz. Nie każdy jest taki sam. Oczywiście też to, co ja teraz mówię, to jest oczywiście przez pryzmat tego, co, go, co ja przeżyłam i co ja polecam zrobić, ale to też nie musi działać dla Ciebie. Ale ja Ci i tak polecam to spróbować, bo dopóki nie spróbujesz, nie będziesz wiedzieć, co dla Ciebie jest, a co dla Ciebie nie jest. Więc nie oceniaj z perspektywy ego. E, to nie jest dla mnie, bo ja robiłam coś takiego i, i to nie zadziałało. Teraz już jesteś też inną osobą niż jak byłeś rok temu, rok temu, czy tam dwa lata temu. Pamiętaj o tym. Na, tak jak nasz smak się zmienia co siedem lat, tak samo my też dojrzewamy. I nie kładź etykiet na nic, co słyszysz. Staraj się z otwartym umysłem przyjmować to, co ktoś do ciebie mówi i swoim, swoją intuicją i swoim, swoją próbą wytłumaczenia sobie rzeczy. Spróbuj to wszystko jakby podejść do tego, ale jeżeli to nie jest dla ciebie, to też nikt nie, nie każe ci z tego korzystać, ani w to wierzyć. Nie próbuj kłaść etykiet i na siebie, i na ludzi naokoło. Nie oceniaj, nie oceniaj ludzi. Niech każdy żyje swoim życiem i jeżeli ty nie lubisz być oceniany, to też nie, nie oceniaj innych. I skup się na sobie, bo tylko to możesz zmienić, tak? Wewnętrzny świat to jest to, co woła ciebie teraz, a nie to, co jest na zewnątrz. Bo jak widzisz, jeżeli skupiasz się na zewnątrz, to i tak się nic nie zmienia. Skup się na wewnątrz, a wszystko, co na zewnątrz, się do tego dopasuje. Życzę Ci wszystkiego dobrego i dziękuję Ci bardzo.